Cześć, witajcie. Coś mnie tutaj próbują wykolegować dzisiaj w tym domu. Najpierw tu mi coś pachniały jakieś kotlety, coś słyszałam, potem o kapuście, a nic mi nie dali. No nie, no to tak być nie może. Czekajcie, ja tutaj załatwię sprawę po swojemu. Nie patrzy? Nie patrzy, dobra. Uwaga, nie patrzy. Dobra, teraz biorę. O no, nawet nie zdążyłam polizać, już mnie złapała jędza. Boże, jaka ty jesteś niezaradna życiowo. Jak ja bym była twojego wzrostu, to ja bym już dawno sobie całą tą miskę zjadła, wiesz? Zobacz, ja se gumkę potrafiłam zakosić. A ty to po prostu jak dziecko we mgle. Ucz się, młoda, ucz, bo ja wiecznie żyć nie będę.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so
Hej ho, hej ho, do domu by się szło. Hej ho, hej ho, do domu by się szło. Wracamy po pracy. Tylko Matylda coś nie może się zdecydować. Ten obszczany kawałek trawnika jest dzisiaj tak atrakcyjny, że hu, hu, hu. Matunia, może by tak trochę szybciej, co? Kobieto. No super, brawo. Brawo, dziewczynko. Do domku jedziemy. No, do domku jedziemy. Wracamy do domu i wiecie co, tak jadę i tak sobie myślę, co tu dzisiaj na ten obiad, bo już to gotowanie to kurczę, normalnie raz, że czasowo tak schodzi, a dwa, że weź tu wymyśl już, wiecie co, wszystko to jest takie powtarzalne, ale ja sobie wymyślałam, że ugotuję szybko ziemniaki, wejdę do Dino, kupię ser biały i zrobię kotlety ziemniaczano-twarogowe. Tak dawno tego nie było. Tak. Do tego jakiś sosik i będzie pycha. Zobaczę, co tam będzie. Może będą jakieś pieczarki, może coś tak na szybko. Spróbujemy coś takiego dzisiaj na obiad. Bo tak naprawdę to jest godzina 2. Zanim cokolwiek, a w ogóle nic sobie nie wyciągnęłam z zamrażalnika. Zapomniałam na amen. Całkowicie zapomniałam. Wczoraj jeszcze chodziłam, wiecie co, ja w ogóle wczoraj złożyłam dla was filmik. Zaplanowałam go do dodania się. Przyszłam na dół.
I mówię, a już tak nie będę siedziała w tym fotelu, położę się na chwilę. Przyszłam na dół, położyłam się i 10 po siódmej mnie obudziła Matylda, jak mnie lizała po nosie. Także tak mnie wczoraj zmogło i ścięło po tych paru dniach niespania, jeszcze po tej zmianie czasu. Ja mówię, no niby to jest tylko godzinka, ale robi to taką różnicę, że naprawdę. Chociaż mam nadzieję, że ja już się szybciutko poprzestawiam, bo dzisiaj się czuję już zupełnie... A dzisiaj w ogóle, słuchajcie, nastawiłam sobie wczoraj budzik na 8, bo ja dzisiaj miałam trochę później do pracy. I tak sobie myślę, no na 8 nastawię ten budzik, żeby tam w razie W, ale pewnie i tak się obudzę po 6, jak to zwykle ja. Słuchajcie, o 8 mnie ten budzik budził, a ja byłam nieprzytomna. Także to przesilenie wiosenne chyba już nadchodzi. Dodatkowo jeszcze ta pogoda taka, chociaż dzisiaj już jest fajnie. Leży śnieg, ale podejrzewam, że to jest kwestia jednego, dwóch dni, bo jest naprawdę ciepło, 7 stopni jest teraz u nas. Więc to jest tak dość, dość fajnie. A i zobaczę jeszcze właśnie, żebym nie zapomniała, kapuchę kiszoną. Bo tak sobie myślę, że te kotlety ziemniaczane, do tego bym zrobiła suróweczkę, jakiś sosik. I naprawdę byłby taki fajny, lekki obiad. Myślę, że to kwestia ugotowania ziemniaków, więc nie będzie to jakoś strasznie długo. No, tak zrobię. Tak zrobię, a teraz podążam do sklepu, a my widzimy się za chwilę. Słuchajcie, jestem już w domu. Obrałam sobie ziemniaki, tak żeby mi się szybciutko zdążyły ugotować. I powiem Wam szczerze, że przeżyłam szok. Dzisiaj tak już będąc przy kasie, jeszcze się cofnęłam, bo tak mówię, nie wiem, czy mam bułkę tartą w domu, bo ja czasami mielę, czasami kupuję, no tak różnie. I słuchajcie, ta malutka bułka wrocławska, tu jest dosłownie 450 gram, kosztuje prawie 7 zł, 6,99. Wiecie co, ja wzięłam dwie te bułki i ja myślałam, że się przewrócę normalnie z wrażenia. Ja nie wiem, ja się zatrzymałam na etapie, jak to kosztowało jakieś grosze. Powiem Wam szczerze, że coraz lepiej, naprawdę coraz lepiej. Już wiecie co? Powiem Wam szczerze, nawet dzisiaj patrząc tak na ten obiad, kiedyś to by się powiedziało, że kotlety ziemniaczane z sosem pieczarkowym z jakąś kapuchą, że to jest najtańszy obiad z możliwych, a dzisiaj ziemniaki nie są tanie, biały ser nie jest tani, do tego jajko, do tego złoto, bułka tarta, cebula przecież ile kosztuje, kapucha kiszona, warzywa. Nie ma już tanich obiadów, naprawdę nie ma już tanich obiadów. Wiecie co, dzisiaj muszę to Żyto alpakom chyba już dać, a wysiać za chwilę nowe, bo to już normalnie mi się tu na parapecie las robi. U, ziemniaki kipią, poczekajcie, trochę was zmniejszę. Ładny, zielony, piękny, ale już duży. Także normalnie takie buty, jakby tak ktoś miał ochotę na tani obiad, to nie bardzo są szanse. Ziemniaki niech się gotują, a ja idę swoją popołudniową kawkę czasnąć. Wiecie co? <clears throat> Przesmażam czosnek i cebulkę. Trochę sobie tutaj już. A, żebyście mi znowu gdzieś nie spadli. Nie, czekajcie. Bo teraz się skróciłam o głowę. W bardzo szybki sposób. Ale tak, przesmażam cebulkę właśnie do tych kotletów. Tak ją troszkę zeszklę, ale jaką trafiłam fenomenalną cebulę. Słuchajcie, ona w ogóle nie szczypie. W ogóle! Oby tak dalej. Tutaj przesmażam jeszcze cebulkę do sosu pieczarkowego. Też zaraz będzie. Powiedzcie mi, wy jesteście team... Obieracie pieczarki, czy tylko myjecie? Bo ja jestem tir. Ja jestem tir, słuchajcie. Ja jestem team myjemy, przepraszam. Bo ja kiedyś całe życie obierałam pieczarki. Ja nawet mi nie przyszło do głowy, że można ich nie obierać. Jak zobaczyłam kiedyś u kogoś, że on ich nie obiera, to myślałam, że się przewrócę z wrażenia. So myślę, Jezu, a ja tyle czasu traciłam na to obieranie tych pieczarek, które kompletnie nic do niczego nie wnosi. No bo umówmy się, no nie wnosi. Teraz robię szybko właśnie ten sosik pieczarkowy. Najzwyklejszy. Troszkę cebulki, troszkę czosnku. Pieczarki przesmażymy, zrobimy sosik. Zieleniny mnóstwo, co tam kto ma. I robimy ten z pozoru tani obiad, który tanim obiadem niestety już nie jest. Co kiedyś to się nawet wydawało, że tanio jest na przykład jakąś kurkę trzymać czy coś, ale powiem wam szczerze, że teraz, tak jak ja na przykład jeżdżę po paszę dla alpak i widzę, ile te rzeczy, widzę, ile po prostu ludzie płacą przede mną za różnego rodzaju witaminy, zboża, paszy i tak dalej. Plus do tego własna praca. Ja wiem, że takie jajko wtedy smakuje zupełnie inaczej, czy takie mięso, ale no na pewno nie jest to tak, że to sobie uhodujesz za darmo, bo nie.
Przecież te wszystkie preparaty do dezynfekcji i tak dalej, no przecież trzeba to z kolei robić, bo jak się jakieś cholerstwo wda, to dopiero będą numery. Strasznie ciężkich czasów doczekaliśmy, wiecie? W ogóle ceny za prąd teraz. Prąd to po prostu niejednemu spędza sen z powiek. Ja naprawdę nie wiem, jak funkcjonują teraz te firmy, których działanie opiera się głównie na prądzie, typu jakieś piekarnie, gastronomie i tak dalej. Nie mam zielonego pojęcia. Jak ja w domu mam takie rachunki, gdzie tak naprawdę mam wszystkie sprzęty nowe, energooszczędne i tak dalej. Wszędzie żarówki LED powymieniane. No zrobione wszystko, co można, żeby te rachunki zmniejszyć, a te rachunki niestety jakie są, każdy wie. Że powiem wam, ten 2003 rok, bynajmniej u nas, jak się zaczął taki jakiś koślawy, tak koślawy się ciągnie do tej pory. Więc ja mam nadzieję, że albo coś się zmieni, albo że ten rok się szybko skończy, bo normalnie odechciewa się, no na każdym kroku, gdzie się nie wejdzie, po prostu trzeba się trzymać za kieszeń. Na każdym. A nie daj Boże w razie choroby. To już jest po prostu dramat. Także moi drodzy, dbajcie o siebie, uważajcie, bądźcie zdrowi, bo to jest naprawdę już mało śmieszne. Mało śmieszne to, co się dzieje. Ile leków w ogóle zniknęło z listy refundacji. Już to normalnie muszę się trochę rozpłaszczyć, bo jak zaczynam mówić o prądzie, cenach i aptekach, to mi normalnie ciśnienie skacze. Autentycznie. Normalnie mi ciśnienie wzrasta. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Normalnie, jak to mówią, makarena. Wiecie co? Ja nie wiem, czy wy też macie taki problem z uzupełnianiem tych słoiczków z przyprawami. Kurczę, jakoś tak szybko się, ja mam tutaj w większości tych przypraw, które używam, właśnie tak opisane. Jakoś, a nie, tu jeszcze trochę jest, no nie. Bo jeszcze wiecie co dodałam do tych kotletów, oprócz pietruszki, koperku, czego? Szczypiorku, to jeszcze trochę czosnku niedźwiedziego, trochę takich przypraw, żeby to takie było. Tylko wiecie, czego zapomniałam kupić? No już mi się skończyło i muszę sobie naprawdę gdzieś zapisać w telefonie. Chciałam kupić pieprz ziołowy, bo tak fajnie właśnie do takich ala twarogowych dań. I zapomniałam, a już mi się nie chciało wracać, także dzisiaj będzie bez pieprzu ziołowego.
No i tak, moi drodzy, powiem Wam szczerze, wracając jeszcze do tego tematu, pewnie Was tu dzisiaj trochę poprzynudzam, ale myślę, że macie naprawdę takie samo zdanie jak ja. Czy istnieją jeszcze na dzień dzisiejszy tanie obiady? Jeżeli, wiecie co właśnie, jeżeli ktoś z Was ma jakiś, o, Alwutek <laughs> przyszedł. Jeżeli ktoś z Was ma jakiś patent, czy jakiś właśnie swój taki fajny sposób, cześć Alwuniu, zaraz przyjdę, na tani obiad, piszcie dziewczyny, piszcie pomysły, nie musicie wypisywać całych przepisów, chyba że macie ochotę i czas na to, to jak najbardziej, ale właśnie, no nie wiem, no mnie się wydaje, że na dzień dzisiejszy tanich obiadów to już po prostu nie ma, bo nawet naleśniki, jak ci się skończy wszystko, a często właśnie w domu tak jest, że jak się kończy, to się kończy hurtem, to kup jajka, kup mleko, a wiadomo, nie kupisz teraz jednego jajka, bo to już nie takie czasy, że pójdziesz, kupisz jajka na sztuki, musisz kupić 10. Kup mąkę, a skończy się jeszcze olej. A włóż coś do tego naleśnika, jeden lubi na słodko, drugi lubi na wytrawnie. To czasami powiem Wam, że jak się to by przeliczyło tak z ołówkiem w ręku. Alvin słucha, Alvin, będziesz gotował obiady? Będziesz gotował obiady Olkowi i musisz tu posłuchać. To ja zapytam dziewczyn. Wiecie co, bo czasami jak się tak naprawdę podliczy, to ten z reguły tani obiad to czasami wychodzi nawet, słuchajcie, trochę drożej niż taki, który by nam się wydawało, że wcale tanim obiadem nie jest. Kiedyś to analizowałam i powiem Wam szczerze, że właśnie tak jest.
Okej, no i obiadek wygląda tak. Kapustka kiszona, sosik pieczarkowy i tu jest ten kotlecik. On by się nawet mógł jeszcze chwilę popiec. No ale niestety już wszyscy tacy głodni, że myślałam, że mnie tutaj po prostu zjedzą razem z piekarnikiem. No a kwiatek nie stoi tutaj <laughs> dlatego, że je robi jako tło, tylko zabieram go za chwilę na górę i żebym go po prostu nie zapomniała wynieść. A ja się biorę za obiadek. I zaraz Wam powiem, jak wrażenia. A powiem Wam, najśmieszniejsze było to, że Matylda dzisiaj jadła chrupki z kapustą kiszoną. Tak kocha, że jak tylko otworzysz kapustę kiszoną i poczuje ten smrodek, koniec świata.
Ła. Powiem Wam tak. <clears throat>
Miałam się połączyć <clears throat> w trakcie posiłku, ale stwierdziłam, że nie będę Wam tu mlaskała do kamery. Obiadek był bardzo, bardzo dobry. Kotleciki polane z sosikiem pieczarkowym i nie wiem, od czego to zależy, ale śmiem twierdzić, że surówka z kiszonej kapusty była dzisiaj wybitna. Naprawdę była tak dobra, że się wcale nie dziwię, że ten pies tu piłował. Chociaż ona za każdym razem piłuje, ale nie wiem, czy to jest podyktowane tymi dniami, że mi się tak chciało tej kapuchy kiszonej, czy ona po prostu była tak dobra. A wracając do tego obiadu, słuchajcie, powiem tak. Gdyby te kotlety były same, takie suche, na przykład z kapustą kiszoną, dla mnie nie urywałoby tyłka, tak powiem. Natomiast polane tym sosem pieczarkowym były bardzo dobre. Zaraz czekam na opinię reszty domowników. Syn już tutaj zacierał ręce i mówi, że ła, taki dobry obiad. Córka od razu się darła, że ona chce bez sosu pieczarkowego. Ona... Grzyby generalnie ich nie je, ale je. Czyli tak, wiecie, nie je grzybów, ale łóżka z grzybami pierwsza. Nie je sosu grzybowego, ale gdzieś tam te grzyby już tak, że to takie chyba jest bardziej coś wymyślne, jak faktyczne nielubienie grzybów, no ale ciekawa jestem, jak jej smakowało. Poszła sobie z talerzem do siebie. Więc tak. Obiad bardzo dobry, ale ja cały czas, wiecie co, biję się z myślami i twierdzę, że w 2023 nie ma już czegoś takiego jak tani obiad. On po prostu nie istnieje. Zabijają go ceny, wysokie ceny przede wszystkim podstawowych produktów, ceny energii, bo w zależności na czym ten obiad robicie, gotujecie, czy to jest prąd, czy to jest gaz, bo czy to robicie w piekarniku, czy na płycie indukcyjnej, to zużywacie prąd. No i plus do tego właśnie ceny podstawowych składników. A wiadomo, że mało kiedy się tak zdarza, że w domu macie absolutnie wszystko i nie potrzebujecie nic dokupić. Także no z przykrością stwierdzam, nie był to jakiś może drogi obiad, ale też moim zdaniem nie należał do obiadów najtańszych. I tak jak mówiłam, jeżeli macie jakieś patenty na naprawdę tanie obiady, to podrzucajcie. Mam nadzieję, że nam się taką listę wspólnie uda stworzyć, bo na razie To ciężko jest coś nazwać tanimi zakupami, tanimi obiadami i w ogóle tanim życiem. Wydaje mi się, że to już odeszło do lamusa bezpowrotnie. A ja idę zaraz jeszcze do alpaczków na chwilę i zabieram się za składanie filmu dla Was. Także do zobaczenia niebawem u Was w domu, na Waszych odbiornikach. No i tak, odłożyłam sobie kwiatka specjalnie po to, żeby go przynieść na górę. No i oczywiście go nie przyniosłam. Przyniosłam sobie kawę. Boże, pies już idzie. Wiecie co, ja w tym domu nigdzie nie mogę być sama. Nawet na chwilę. Dzień dobry, piesku. To sobie zdajesz sprawę z tego, że ty jesteś cała mokra? Tak? Zdaje sobie pies sprawę z tego, że jest cały mokry. No i co z tego? No i co z tego? Będziemy składać film, wiesz? No. Matka musi się pospieszyć, żeby zdążyć na 18. Moi drodzy, ja faktycznie muszę się pospieszyć, żeby zdążyć na 18. Dlatego też w dniu dzisiejszym to już wszystko. Dziękuję bardzo za obecność stałym i nowym. Dzięki, cześć, pa!